Co by się stało?
All cases, I'm not saying, let's imagine if all cases went to mediation.
Wyobraźmy sobie, że wszystkie sprawy trafiają do mediacji najpierw. Nie mówię, że tak powinno być, tylko wyobraźmy sobie to.
Law
Prawda, że powiedzmy, że nawet nie jest to przymus prawny, tylko że wszyscy ludzie w danym kraju decydują, że najpierw mediacja.
successful, spend 39 days, and spend 1,200.
Za każdym razem, kiedy mediacja jest skuteczna, to wydajemy w Polsce, no na przykład w Polsce by było 39 dni i wydajemy 1200 euro średnio.
That's the average. If we do this and our case settles, we save
I jeżeli osiągamy porozumienie, to zaoszczędziliśmy 640 dni, prawda?
640 days,
I 3000 euro.
and this is successful, this.
Dlatego, że jeżeli skutecznie przejdę przez mediację, to nie wydaję na proces sądowy. Ale co, jeżeli mediacja się nie uda?
And then
Muszę zapłacić za mediację i potem jeszcze raz muszę zapłacić za sąd, bo trafiam do sądu.
now you understand immediately, we are the Minister of Economic.
I od razu widzą Państwo, jesteśmy przecież w Ministerstwie Gospodarki, więc wszyscy na pewno to łatwo rozumieją, jakie są tutaj liczby.
Time
Za każdym razem, kiedy mediacja jest skuteczna, to oszczędzamy 3000 euro i 640 dni.
140 days and 3,000 euros are much than the cost.
Czyli oszczędności udanej mediacji są dużo wyższe niż koszty nieudanej mediacji.
This is
Załóżmy, że 50% to jest skuteczność mediacji.
you have one case that goes to mediation and fails, and one case that goes to mediation and
Czyli jedna sprawa mediacja się nie powodzi, jedna sprawa mediacja się powodzi na zmianę.
fails. Each case, all cases go to mediation first,
Czy mamy taki wzór? Jeżeli wszystkie sprawy trafiałyby najpierw do mediacji i połowa z nich kończyłaby się ugodą, to wówczas zamiast tego
and 1 out of 2 settles. Instead of buying this and cost that, they would cost this much.
tyle by to kosztowało.
You see the European average.
To jest średnia dla Unii Europejskiej na dole, czyli z tych 20 milionów takie byłyby oszczędności czasowe i pieniężne.
For every single case out of 20 million, this would be the money. And here you have the formula, minus 449.
Tu jest wzór.
That's the
449 to jest średnia oszczędność w Polsce.
if you look at the chart, you see the numbers for each state.
Te dane są też przeliczane dla każdego kraju z osobna w tym raporcie.
Of course, if all mediation fail, mediation will not be good.
My poszliśmy o krok dalej. Oczywiście, jeżeli mediacje zawsze by się nie powodziły, to byłoby to fatalne, bo musielibyśmy płacić za mediację i potem za sąd.
You have to go to mediation, you have to go to court, court.
Więc dlatego wyliczyliśmy, gdzie jest punkt wyjścia na zero, czyli ile procent spraw musi kończyć się ugodą mediacyjną, ażeby koszt nieudanych mediacji wynosił tyle samo, co zysk z udanych.
Break-even point. What's the minimum number, the minimum settlement rate, that failed mediation are the same as the benefits going to court? You can see
Czyli jakby gdzie wychodzimy na zero?
the system is slower, it would be enough 4% of cases to settle, because the saving of those 4%
We Włoszech, gdzie system jest wolniejszy niż w Polsce, gdyby 4% spraw kończyło się sukcesem w mediacji, to to już by wystarczyło, żeby zrekompensować
compensate are the same as the Extra days are needed in 4% of cases.
Dodatkowe dni potrzebne w sądzie. Czyli we Włoszech 4% skutecznej mediacji by zrównoważyło, czy to jest punkt wyjścia na zero, to jeszcze nie jest zarobek, ale punkt wyjścia na zero, czyli zaoszczędzone pieniądze równoważą się z dodatkowymi kosztami.
Point. Better. You're still
W Polsce system sądownictwa jest lepszy niż we Włoszech, ale wystarczyłoby wam 6%.
6% to have savings.
Jeżeli 6% spraw kończyłoby się pomyślnie w mediacji, to wyszlibyście na zero. A tu jest średnia dla całej Europy.
Of course, we cannot average days and money because they're different entities.
Oczywiście dni i pieniędzy uśrednić nie możemy, bo to jest oczywiście inna jednostka, ale tutaj widzimy, że gdyby jedna sprawa na 4 kończyła się ugodą, to wówczas już mamy też finansowe oszczędności.
1, 2, 4, and why is that? It's very important. The savings of each successful mediation are much greater than the extra cost paid.
Dlaczego tak jest? Dlatego, że każdorazowo, kiedy mamy skuteczną mediację, to oszczędności są dużo większe niż koszt nieudanej mediacji.
That's it's not mediation that is necessarily beautiful.
Czyli mediacja nie jest może piękna sama w sobie, tylko że procesy toczące się przed sądem są tak wolne i tak kosztowne, że każda inna alternatywa jest lepsza.
Trial, the judicial processes are so slow that now, we talk numbers now. Remember, 2014, the average time mediation in Europe 566 days.
Mówmy o liczbach. Rok 2014 średnio w Europie
That's average.
566 dni trwała typowa sprawa.
World Bank data, not me.
To są nie moje dane, to są dane Banku Światowego.
Take the 28 member states and divide by 28.
Czyli Bank Światowy po prostu wziął dane z 28 krajów i podzielił przez 28.
The same formula, one case settling and one not,
Gdyby znowu zastosować to podejście, że 50% spraw kończy się w mediacji, to wówczas średni czas sprawy sądowej spadłby w Unii Europejskiej do 326.